Czy ja tu tym dojdę? Może?
A, to się tam ustawia, tak?
Nie, to są przeciwwagi, nie?
Przekręcasz. Aha, tu tam też są przeciwwagi?
Nie, to też nie. Muszę coś chudszego wziąć.
Ja zapomniałam już, ja miałam ten, ale normalnie, wiesz, jak się nie robi w tym, no to się zapomni.
No, scenariusz, reżyseria.
Scenariusz i reżyseria i dawaj, tu, heja.
Kurde, gdzie ja tu się kładę?
O Jezus, widzisz już,
Nie używaj nadaremno, no to ci...
już żeś się zestresował, bo żem przyszła tutaj.
Tak.
Widzicie, jak to jest u Bodzia? On mnie się tak słucha, on mnie się tak boi.
Idzie?
Coś idzie, ale bardziej się rusza.
No to co tam?
No, tam coś jeszcze. Z drugiej strony może tak od sąsiada jeszcze weź popukaj. Tak od ulicy, od sąsiada. Bo to jest tak przechylone bardziej w tą.
To też to na prosto, jak jest przechylone. Połóż te dziadostwo teraz i...